Witam wszystkich serdecznie. <clears throat> Tutaj mamy takie pole między kukurydzą i zapraszam na tur trzydniowy Archiego. 3 dni będę kopał pod rząd i zobaczymy. Nie byłem tutaj w tych terenach. No zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Zapraszam do oglądania, do subskrypcji i do pierwszego fajnego. Mamy pierwszego fajniejszego fanta. Nie wiem, co to jest. Było tam parę sygnałów. Jakieś kawałki sztućców. A to zobaczymy, zaraz oczyszczę. I jak widać, jest to jakaś klamerka. Prawdopodobnie jakiegoś plecaka albo coś takiego. No i fajnie. Pierwszy fajny fant. Jest następny fancior i następna klamerka. Zaraz oczyszczę. No i tak to wygląda. Prawdopodobnie to jest klamerka. No i fajnie. Teraz wpada gaciak. Wszystko płytko. 10 cm. Idziemy dalej. Mamy pierwszą monetkę. Jest to dwie kopiejki. Są dwie kopiejki. Trochę stytłane. Tak, dwie kopiejeczki.
No i fajnie. Teraz nagram na żywo. Mamy tu też sygnał. 85. Zobaczymy. No i wykopałem ten sygnał, a przy okazji taki kambor. A tu mamy, patrzcie, taka wielka łuska. Taka wielka ucha. Widocznie działo się tutaj klamerki, kopiejki, łuski. No. SL43. Tak, SL43. Nie wiem, nie znam się na tym. Piszcie w komentarzach. Mamy dołek, a z dołka wyskakuje 10 groszy 1840. Fajny strzał. No i super. Mamy następnego fanta. Powiem wam pozytywnie, to nie ma dużo śmieci po tej kukurydzy. A to jest kawałek tylko wycięte. Nie wiem, na paszę wziął rolnik czy jak. A negatywna to jest te pałąki. Cholera się ciężko kopie, macha, ale nic. I tu mamy grubo, znaczy grubo, gruby guzik. Patrzcie.
Oczyszczę. Moment. I wiecie co? Pomyliłem się. To będzie zatyczka od fajki. Tutaj jest to zapinanie. Od fajeczki zatyczka. Sorry za pomyłkę, ale fajny fancior. Teraz wpada takie coś. Czy ktoś może powiedzieć, co to jest? To jakby taka szekla. Czy to coś z militarki? Nie wiem, zobaczymy. A tu mam jeszcze jeden sygnał. Czyżby to? Tak. To jest to. Ale co to jest? Zaraz się załączę. I nie wiem, co to jest. W środku jakby drewienko. Dobra, zabieramy fanty. Gorąco się robi. Słoneczko dogrzewa. Trzeba iść się napić czegoś, odpocząć. Teraz wam pokażę. Tu już wykopałem, ale nie wiem, co to jest, ale sygnał jest potęga. 90, 92. Chyba będzie grubo. Patrzymy. Ojej. No jest. Jest grubo. Kopiejki. 5 kopiejek. Właśnie te kopiejki tak biją. Tak. 5 czy 3? Nawet ładny stan.
No niestety są to 3 kopiejki. 1912. Ale stan perfekt. No i super. I wpada następna monetka. Tu było te 5 kopiejek. Tu jest dołek następny. Już to mam. Jedna druga kopiejki. 1911. Proszę. No i tak dalej. Teraz mam 20 groszy PRL. Rocznik 7-3. Pozdrawiamy. I zobaczcie, co teraz wpadło. Jest to 50 fenigów. Republik Demokratyczny Deutschland. NRD. Nie wiem, który to jest rocznik, bo nie mogę dojrzeć. No, ciekawostka. No i taki wielki dół. No, taki wielki dół. Dotąd. 20 centymetrów. No ale opłacało się. Jest monetka. Co to jest? O, jakiś zajaździk. Ale coś starego. Spróbuję to oczyścić, ale tu jest normalnie gładki. Ale tu widzę trójeczkę. Dobra, nie będę się głowił. No i naprawdę nie wiem, co to jest. Jest tak wyślizgane, wytytłane, że po prostu coś tam przebija, ale dojrzeć to może pod lupą. No dobra. No i tak, przeszłem stamtąd tu do końca. Tą jedną część, tamtą drugą zrobiłem rano, ale nie całkiem. Teraz się cofam tu, tą drogą będę przy drodze i będę kończył dzisiaj. Ale zobaczcie, ile tu jest kopania.
No i panowie i panie, mam grubo. Zobaczcie. Jest grubo. 20 kopiejek. Sreberko. Sreberko. 20 kopiejek. Bomba. Jest. Tak trzymać. Teraz wpadła taka plomba z cyckiem, cyrylica. Ale tu przeczytałem Warszawska ja, ale co? Konto, coś tam. I to już na dzisiaj koniec. Ostatni fant. I to jaki? Alkoholik Pewex. I na tym kończymy podsumowanie i część pierwsza zakończona. Nie będę was namawiał do subskrypcji, bo to i tak gówno z tego. I cóż, pole zaliczone, nie całkiem, bo to jeszcze kukurydza. Co, zapraszam do oglądania. Fajne fanty wpadły. Do zobaczenia. Czas zacząć podsumowanie. Tu ze śmieci to takie kawałki łyżek, jakaś łuska. Tutaj Pewex alkoholik. I tutaj mamy klamerki, plomba, guziki nie nagrywałem. Tutaj współczesne grosiki też nie nagrywałem. To chyba było nagrane od fajki. 20 groszy PRL. Tutaj 150 fenigów.
Dwa grosiki, kopiejki, jedna, druga, jedna, druga. Tutaj 10 groszy. Oczywiście sreberko. 20 kopiejek. Tutaj mamy 3 kopiejki. To jakaś kopiejka, to jakiś zajazd. No i ta łuska. Duża łuska, jakiś robal do niej wsiadł. I to by było na tyle w części pierwszej poszukiwań Archiego. Jutro następny dzień. Także do następnego. Zapraszam do oglądania.